W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, po przeniesieniu cudami słynącego obrazu Przemienienia Pańskiego do głównego ołtarza, nowym świętem patronalnym stało się właśnie Przemienienie Pańskie. piątego maja w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku za księdza proboszcza Jana Szybowskiego odbyła się konsekracja naszej świątyni. Dokonał jej ówczesny metropolita ksiądz kardynał Karol Wojtyła.
Dziękujemy Bogu za to, że pięćdziesiąt lat temu jako Karol Wojtyła był tutaj wśród nas biskup, a teraz jest z nami jako święty Jan Paweł drugi i oręduje za nami.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za tę dzisiejszą uroczystość, za to, że mogłem dzięki zaproszeniu księdza proboszcza być z wami, razem świętować wasz jubileusz. To rzeczywiście niezwykłe, że osoba, która pięćdziesiąt lat temu konsekrowała tę świątynię na cześć Boga, jest już u Boga jako święta. Święty Jan Paweł drugi. Takie przedziwne są koleje ludu Bożego. Życzę wam, aby ten Kościół was ciągle jednoczył ze sobą we wspólnym wysławianiu Boga na wysokościach.